Pochodzę ze Zgorzelca, jestem absolwentem Uniwersytetu Zielonogórskiego, studiowałem na Wydziale Mechanicznym, na kierunku mechanika i budowa maszyn. Od trzeciego roku studiów pracuję w zawodzie. Od tamtej pory zmieniałem pracę dwukrotnie, nigdy nie miałem problemu ze znalezieniem nowej pracy. Bardzo spodobało mi się to miasto, jak jeszcze studiowałem i postanowiłem się tutaj osiedlić. Jestem młodym ojcem, mężem. Uważam, że w Zielonej Górze można się dobrze rozwijać, nie tylko zawodowo. Jest dobrze prowadzona polityka prorodzinna.
Do Zielonej Góry przyjechałem z Piły. Zdecydowałem się na studia tutaj, ponieważ w rankingu uczelni również ten Wydział Elektrotechniki, którym byłem zainteresowany, stał bardzo mocno. Udało mi się również założyć tutaj rodzinę i już w tym momencie udało mi się zauważyć pewne plusy, jakie w mieście się pojawiają, a mianowicie na przykład żłobek, do którego chodzi Hania, jest wspierany poprzez miasto.
Cieszę się, że młodzi ludzie to w Zielonej Górze najszybciej znajdują pracę. Cieszę się, że najszybciej znajdują mieszkanie. To na pewno fajne, przyjazne miasto dla każdego, no a jak się okazuje w skali kraju najlepsze.
Lubię Zieloną Górę, ponieważ jest to przyjazne miasto dla młodych. Obecnie zajmuję się studiami doktoranckimi. Jestem na pierwszym roku kierunku filozofii. Wiążę swoją przyszłość z Zieloną Górą. Po zakończeniu studiów chciałabym kontynuować karierę naukową.
Przyjechałem z województwa łódzkiego do Zielonej Góry, konkretnie z Sieradza. Założyliśmy tę firmę, kończąc studia. Założyliśmy ją oczywiście także tutaj w Zielonej Górze, ponieważ dostaliśmy od razu ofertę z inkubatora przedsiębiorczości, co było dla nas bardzo dużym ułatwieniem i takim startem.
Miasto oraz Uniwersytet Zielonogórski mają bardzo pozytywny wpływ na rozwój naszej firmy, wspierają nas w sensie takim, że mamy bardzo dobre miejsca do rozwijania tej firmy.
I oczywiście cieszę się z takiego rankingu, jak ktoś z zewnątrz ocenia i wskazuje, że w Zielonej Górze dzieje się dobrze, że jest wiele wspaniałych inicjatyw. Ja myślę, że też duża zasługa uniwersytetów w tym rankingu, bo jesteśmy jednym z najmniejszych miast uniwersyteckich w Polsce i to wszystko się potem przekłada.
Wypada tylko się cieszyć, po pierwsze, że miasto postrzegane jest jako ośrodek, gdzie warto wystartować do życia zawodowego. Z drugiej strony Cieszy fakt, że taką podstawą tej aktywności to jest działalność gospodarcza mikro i małych firm zakładanych przez zielonogórzan, czyli w dużym stopniu również wielu naszych absolwentów. No i myślę, że do tego uniwersytet przygotowuje w sposób coraz lepszy.